dziewiętnastoletni Norweg. Tak patrzę na tę listę rankingową na razie pierwszej serii. Klemens Murańka drugim oczekującym na awans. Kuba Wolny trzecim, Maciej Kot czwartym. Kto tu może zepsuć jeszcze? Mamy teraz Markenga, potem Huber, Peter Prevc, Timi Zajc. To już ta czołówka klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. sto trzydzieści trzy metry. Tyle musiałby skoczyć Thomas Aasen Markeng, by wyprzedzić Gregora Schlierenzauera. Oj, oj, oj. Fatalne lądowanie, oby nic się nie stało. Wygięte było nienaturalnie kolano w pewnym momencie. Błyskawicznie pojawiają się służby medyczne. Leży cały czas na zeskoku Thomas Aasen Markeng. W tej chwili już ta odle- tak, w tej chwili już odległość tak naprawdę wszystko schodzi na dalszy plan, to nie ma znaczenia.
Wielki pech Norwega.
Ważne jest zdrowie tego dziewiętnastoletniego skoczka. Thomas Aasen Markeng. Piąty w tym sezonie w Niżnym Tagile, czternaste miejsce w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. On od zeszłego sezonu tak naprawdę dopiero skacze w zawodach pucharowych. dwudzieste siódme miejsce w Willingen to były jego pierwsze punkty w ubiegłym sezonie, które zdobył, a w ten, ten rozpoczął naprawdę bardzo dobrze. Piąty w Niżnym Tagile, dziesiąty wcześniej w Ruce, dwa miejsca w czołowej dziesiątce zawodów.